Cześć, ja jestem Sarge i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sniper Elite 3 Afrika. Jest to produkcja stworzona przez studio Rebellion, która ukazała się dzisiaj w Polsce na PC-tach PlayStation 3, PlayStation 4, Xboxie One oraz Xboxie 360. Dzisiaj, czyli 27 czerwca 2014 roku. No i jest to kolejna, trzecia już część dość popularnej serii o snajperze, w której właśnie wcielamy się w snajpera Karla Fairburna, który jest Amerykaninem i akcja każdej części rozgrywa się w czasach II wojny światowej. Nie inaczej jest w przypadku trójki, która jednak zmienia troszkę teatr działań, bo z Europy tym razem przenosimy się do Afryki i może być całkiem ciekawie, bo za tym miejscem akcji przy okazji idą również pewne zmiany w rozgrywce. Przede wszystkim twórcy zapowiadali, że w grze znajdziemy bardziej otwarte lokacje niż w poprzednich odsłonach, więc będzie więcej możliwości, może być naprawdę ciekawie i jednocześnie oczywiście, jak to przystało na snajpera, będzie również sposobność do tego, żeby się trochę poskradać, na co już ja osobiście <laughs> zacieram rączki, bo myślę, że się będę przy tej grze bardzo dobrze bawił. Strasznie lubię takie gry, w których się wcielamy właśnie w snajperów, którzy muszą wyeliminować przeciwników z daleka i najlepiej bez wykrycia, więc zobaczymy, jak nam będzie tutaj szło w tej grze. Od razu już rozpocznijmy oczywiście kampanię dla jednego gracza. Nowa gra. No i oczywiście na początek wybieramy poziom trudności, który uzależnia to, jak będą przeciwnicy na nas reagować, ale także będziemy tutaj mieli odpowiednio inną balistykę. To znaczy, im wyższy poziom trudności wybieramy, no to na więcej szczegółów musimy zwracać uwagę w trakcie strzelania. Między innymi właśnie na to, z której strony wieje wiatr, jak szybko bije nasze serce i tak dalej. My zagramy na normalnym poziomie trudności, gdzie balistyka jest teoretycznie uproszczona, tak jak jest napisane. Ja jednak zawsze w tych seriach Zagrajmy, wybieram ten normalny poziom, więc nie inaczej będzie i tym razem. Tak więc rozpoczynajmy.
Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing an Allied retreat. Their supply lines for food and raw materials are crippled.
The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial. As the British and Axis armies face each other across the Libyan-Egypt border, the front line swings like a pendulum across the western desert. A harsh, unforgiving strip of land between the Mediterranean and the Sahara. Mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. 35,000 of us have one order: hold Tobruk.
Dodam jeszcze tylko, że gram wersję PC-ową na najwyższych ustawieniach graficznych, czyli rozdzielczość Full HD i wszystkie ustawienia graficzne na Ultra, więc zobaczycie najlepszą możliwą grafikę w tej grze. No i rozpocznijmy pierwszą misję.
Snipers! Snipers are needed the wall!
No i zaczynamy. Nie mam pojęcia, czemu ten sygnał alarmowy tak troszkę przycinał, bo gra chodzi bardzo płynnie w 60 klatkach i absolutnie nie zwalnia. No ale teraz jest już wszystko ok, więc zaczynajmy w takim razie. Wcielamy się właśnie w Karla Fairburne'a i jak widzicie, jest naprawdę ostro. Musimy tutaj obronić tą okolicę. No i cóż, tradycyjnie musimy tutaj wyeliminować na początek dwóch obserwatorów artyleryjskich. Mamy oczywiście swoją snajperkę. Prawym przyciskiem myszy patrzymy się przez lunetę. Możemy oczywiście przybliżać widok. To jest maksymalne przybliżenie. No i przytrzymując, a raczej wciskając E, możemy się skupić, wstrzymując oddech. I na dole też widzicie moje bicie serca. Jeśli wskaźnik się utrzymuje poniżej 80, no to jest dobrze. Teraz jest na poziomie 60, więc jest ok.
Tak więc skupiamy się najpierw. No i kiedy się skupiamy, no to czerwony romb określa miejsce, gdzie trafi nasz pocisk. I jeśli mamy symbol szarego rombu, to wtedy to oznacza, że cel zasłania jakaś przeszkoda. Warto wiedzieć na przyszłość, więc lecimy. Aha, jeszcze raz, bo puściłem prawy przycisk myszy. Proszę bardzo, mamy ten czerwony romb. I strzelamy prosto w głowę. Oczywiście charakterystyczne dla tej serii jest to, że mamy taką kamerę śledzącą nasz pocisk. No i oczywiście powraca widok X-ray, czyli w momencie, kiedy trafiamy w przeciwnika, no to w ten sposób widzimy, co się dzieje z jego czaszką, z jego wnętrznościami ogólnie. Twórcy tu jeszcze bardziej to dopracowali, bo w poprzedniej części mieliśmy widoczną tylko czaszkę, tylko szkielet danego przeciwnika. Tutaj jeszcze widać te wszystkie mięśnie, jakieś na przykład serce. Wszystko to jest jeszcze bardziej szczegółowo ukazane i bardziej brutalnie. I patrzcie tylko na to, będzie kolejny headshotcik. I to, w jaki sposób ta czaszka się tutaj rozbryzguje, krew leci, to jest po prostu niesamowite. Najwyższa dbałość o szczegóły, absolutnie. Oczywiście dostajemy punkty doświadczenia też za nasze działania. No i musimy teraz znaleźć kolejnych obserwatorów, więc ruszajmy. Punkty doświadczenia później wykorzystamy w przyszłości na odblokowanie jakichś ewentualnych nowych umiejętności. To jeszcze sobie zobaczymy, jak to będzie. Używając taba możemy wyświetlać cele, w razie jakbyśmy chcieli sobie je przypomnieć. Wow! Panowie, uważajcie tutaj. Znajdź kolejnych obserwatorów. Widzę, że tam jest jeden, więc też go spróbujemy wyeliminować. No i po raz kolejny skupienie. Starajmy się trafić. Tutaj już trzeba wyżej nakierować pocisk, bo oczywiście działają prawa grawitacji, no ale na tym normalnym poziomie trudności jest to tyle właśnie łatwiej, że mamy ten romb, który nam pokazuje, gdzie pocisk ostatecznie wyląduje. No i patrzcie, po raz kolejny następny headshot, orzesz kurde. Ależ mu rozbryzgało tą czaszkę. Niesamowite. Co dalej? O proszę, mamy pojazd. Pojazdy to też jest okazja do tego, żeby wykorzystać właśnie swoje umiejętności snajperskie, zniszcz ciężką artylerię. No i tutaj tak, wypadałoby przede wszystkim trafić w ten pojazd w takim miejscu, żeby on wybuchł. Za chwilę spróbujemy to zrobić. Dobra, zniszcz pojazdy strzelając w ich słabe punkty. No właśnie, oznacz pojazdy, aby je podświetlić. Niektóre słabe punkty wymagają kilku trafień. Dobra. Oznaczamy ogólnie pojazdy i przeciwników patrząc przez lornetkę. Możemy wciskać lewy przycisk myszy, aby oznaczać żołnierzy i pojazdy wroga. I patrzcie, teraz się właśnie pokazały słabe punkty danego pojazdu, czyli możemy trafić zarówno tutaj, w to miejsce, jak i tu. I wtedy pojazd automatycznie wybuchnie. Patrzycie też tutaj po prawej stronie i widzicie, że mamy informację na temat pojazdu, który zaznaczyliśmy. Dobra, spróbujmy w takim razie trafić. Konkretnie tam. I przygotujmy się na bardzo ładny wybuch. W tej części też właśnie to usprawniono i również kiedy strzelamy w pojazdy, to mamy bardzo ładnie pokazane, jak taki pojazd wybucha. Twórcy tutaj naprawdę starali się maksymalnie usprawnić właśnie tą kamerę śledzącą pocisk i muszę przyznać, że im się to udaje, bo wygląda to niezwykle efektownie. Zobaczmy, co będzie dalej. Okej, na chwilę straciliśmy przytomność, ale tylko na chwileczkę i możemy kontynuować. Ruszajmy dalej w takim razie. Znajdź drogę przez górską przełęcz. Jesteś ranny, wyposaż się w apteczkę z menu kołowego.
The Germans are using Nebelwerfers. I need to do something about them.
Dobra, czyli tak, pod Q mamy właśnie menu kołowe, gdzie wybieramy nie tylko różnego rodzaju bronie, mamy nawet kamień, którym możemy odwracać uwagę, jest krzemień, używaj go, aby odwracać uwagę żołnierzy albo detonować materiały wybuchowe. Ciekawe. Mamy pistolet maszynowy, granat, jest też pistolet z tłumikiem, który się może przydać. Oczywiście nasza snajperka. Są apteczki, które to przywracają nasze pełne zdrowie i wtedy, kiedy ich używamy, nasza postać nie może się poruszać. I jest bandaż, który przywraca tylko dwa segmenty zdrowia. W lewym dolnym rogu ekranu widzicie, że pasek wokół takiej minimapy jest podzielony na 5 segmentów. Teraz straciliśmy 3, więc weźmy tą apteczkę i użyj F, aby uleczyć się całkowicie. Proszę bardzo, w tym momencie nasz bohater się nie może ruszać, używa apteczki i jak widzicie, nasze zdrowie zostało maksymalnie zregenerowane. No dobra, to ruszajmy do kolejnego celu. Tak jak mówię, mapy tutaj są trochę bardziej rozległe, więc teoretycznie mogę pójść prawą stroną, mogę pójść też tędy. Udajmy się więc tutaj. Aha, dobra, wciskamy spację, żeby się wspinać. Możemy też przytrzymywać klawisz spacji, żeby automatycznie postać się wspięła. Możemy również obejrzeć sobie mapkę. Tutaj właśnie wygląda, jak dana lokacja wygląda i można to wykorzystać później. Tutaj mamy cel główny, tutaj gniazdo snajperów, które również można ewentualnie eliminować. Ustawienia gry, przedmioty kolekcji. Oczywiście też są różne przedmioty w charakterze sekretów, które możemy zbierać. Tutaj to jest nawet pokazane, ile odkryliśmy w danej lokacji. Mamy dodatkowe cele w danej misji, karty kolekcjonerskie, gniazda snajperów, które możemy właśnie eliminować, dzienniki wojny i strzały z daleka, czyli to się odblokuje wtedy, jak wykonamy jakiś strzał z bardzo dużej odległości. Więc ktoś, jeśli chce przechodzić tą grę na 100%, to naprawdę będzie miał co robić. Muszę wam jednocześnie powiedzieć, że
They won't hear me approach if I
Ok, czyli przyciskiem C się skradamy. Muszę wam jednocześnie powiedzieć, że gra się bardzo ładnie prezentuje, przynajmniej na tych najwyższych detalach. Nie ma tutaj co narzekać. Użyj klawisza E, aby zabić go po cichu. Pięknie. Przyciskiem Z przeszukujemy ciała, możemy znaleźć ukryte przedmioty, amunicję oraz udoskonalenia broni. I mamy cel dodatkowy, zabić po cichu 8 przeciwników. Czyli tak, przyciskiem R zamieniamy karabin. Możemy podnosić też ciała i właśnie przeszukiwać zwłoki. Więc przeszukajmy. I otrzymaliśmy jeden bandaż. Bardzo fajnie. Teraz ruszamy do kolejnego przeciwnika. To jest chyba jakiś snajper. I zabiliśmy go również po cichu. Bardzo ładnie. Jego też możemy przeszukać. Aha, tutaj są naboje akurat do naszego karabinu snajperskiego. Czyli jak widać, warto przeszukiwać te ciała, bo możemy sporo ciekawych fantów.
Good place to use my Welrod.
Możemy sporo ciekawych fantów znajdować. Tutaj teraz gra sugeruje nam, żeby użyć naszego pistoletu z tłumikiem. Weźmy go w takim razie. I tutaj w tym przypadku celujemy w ten sposób. I teraz tak, nad przeciwnikami pojawiać się będą ikony spostrzeżenia, jeśli staną się oni świadomi twojej obecności. Czyli taki znaczek oznacza, że tutaj powoli nas zauważa przeciwnik i ten wskaźnik się napełnia na żółto. Kiedy już się napełni na maksa, to wtedy przeciwnik jest podejrzliwy. Taki wskaźnik to wtedy, kiedy już nas przeciwnik szuka, a taki, kiedy nas atakuje. Dobra. Warto wiedzieć. Tutaj w takim razie mamy wroga. Oczywiście na minimapie również oni są widoczni. My sobie podejdźmy. Ja go spróbuję mimo wszystko załatwić po cichu z bliska, żeby sobie zaliczyć tutaj to zadanie poboczne polegające na wyeliminowaniu ich w ten sposób. Muszę 8 przeciwników tak załatwić. Tu jest jeszcze jeden. W ogóle tutaj przeszukajmy jeszcze zwłoki. Dobra, kolejne naboje do naszego karabinu snajperskiego. Skradamy się w takim razie dalej. Podchodzimy do następnego. Zabijamy go również po cichu. I dobra, tutaj mamy dwóch. Teraz się zastanawiam, czy ich załatwić. Czekajcie, poczekam jeszcze raz, aż ten będzie ładował tutaj to działko. I wtedy będę mógł go załatwić. Mam nadzieję, że ten drugi nie zauważy. A jak zauważy, no to trudno. Będzie trzeba... O, zauważył. Szybko teraz. Dobra, udało się. I teraz w tym przypadku, kiedy nas przeciwnik zauważy, no to jak widzicie, mamy taki wykrzyknik tutaj, który oznacza, że przeciwnicy nas szukają. Akurat w tym przypadku ten wykrzyknik zniknął, dlatego że tutaj byli jedynie ci przeciwnicy, więc nie ma najmniejszego problemu. Ale w sytuacji, kiedy nas zauważą i jest ten wykrzyknik, to oznacza, że przeciwnicy w danym miejscu nas zobaczyli i musimy się przemieścić w inne miejsce, żeby tutaj na nowo nas zgubili, więc to jest też pewna nowość. Właśnie taka umiejętność przemieszczania się z miejsca na miejsce. No nic, ruszajmy dalej w takim razie. Czekajcie, gdzie teraz do kolejnego celu? Tutaj na razie przejdziemy. Póki co nie mam pokazanych tych kolejnych celów, bo musimy albo niszczyć te działa, albo właśnie wyeliminować załogę, która jest obok. Dobra, przejdźmy tutaj. Tutaj trzeba uważać, bo mamy większą liczbę wrogów. Skradajmy się w takim razie. No i tak, po tej stronie mamy kogoś. Tutaj jednak też, więc najpierw by trzeba było ich tutaj wyeliminować, słuchajcie. Przeskoczmy sobie tutaj. Spróbujemy się z nimi uporać. Tam dalej jest ktoś. Ale najpierw tego jeszcze załatwić. Dobra, już 5 przeciwników wyeliminowaliśmy w ten sposób. Tam jest ten jeszcze wojak, którego wypadałoby również wyeliminować. Spróbujemy przejść do niego, zajść go od tyłu. Tak jak mówię, teoretycznie mogę użyć tutaj pistoletu. Co jest? Jakim cudem mnie znaleźli? Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Chyba znaleźli jakieś ciało prawdopodobnie. No i dobra, teraz musimy się przemieścić. Spadamy, spadamy. Czemu nie mogę iść tędy? Ajajaj. Idziemy tędy w takim razie tutaj. Spróbujmy się przemieścić, bo będą nas teraz szukać. I właśnie ostatnie znane miejsce jest tam. Oni teraz są z tej strony. I widzicie, mam 47 metrów. Muszę się oddalić, żeby tutaj coś zdziałać. Kurde, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, który mnie zauważył wtedy. Ajajaj, tutaj mnie teraz poszukują właśnie. Ja spróbuję się trochę przedostać. Tamtego by się przydało załatwić. Dobra, trafienie w głowę. Mamy następnego. Okej. Załoga wyeliminowana. No i tu jest jeszcze jeden. Szkoda trochę, że dałem się wykryć w ten sposób. Ale okej, będziemy próbować dalej. Będę musiał sprawdzić na nagraniu nawet, gdzie oni mnie właściwie zauważyli. W każdym razie tutaj ta załoga została wyeliminowana. Teraz, szczerze mówiąc, przydałoby się stąd uciec i właśnie uniknąć tego miejsca, gdzie ostatnio nas widzieli. Dlatego omińmy to. O ponad 30 metrów trzeba się oddalić z tego miejsca, bo już krążą kolejni. Kończenie poszukiwań, bardzo dobrze. Za chwilę sobie odpuszczą w takim razie. No i jesteśmy incognito od nowa, czyli po raz kolejny możemy się trochę poskradać.
No i mam nadzieję, że tym razem już się uda to załatwić odpowiednio, bez żadnego wykrycia. Czyli tak, tutaj mamy jednego gościa, tam jest kolejny. Tamten może, kurde, teoretycznie zauważyć. Ja bym tutaj poczekał, aż on się odwróci, tylko nie wiem, czy on ma zamiar w ogóle to zrobić. A, ten się przemieszcza, dobra. To się bardzo dobrze składa. Ja teraz przejdę tutaj do tego gościa jak najszybciej. Dobra, zabijamy go po cichu. I idziemy szybko do tamtego. O ile on za chwilę się nie odwróci i mnie nie zauważy. Dobra, podejdźmy do niego. Tak jest. No i zabiliśmy po cichu 8 przeciwników i cel dodatkowy dzięki temu wykonany. I patrzcie, niektóre dźwięki są na tyle głośne, że można wykorzystywać je do zagłuszenia strzałów. Kiedy pojawia się taki wskaźnik, to wtedy możemy oddać strzał bez ryzyka, że ktoś go usłyszy. Zwracaj uwagę na dźwięki otoczenia i strzelaj w dogodnym momencie. To jest bardzo fajna sprawa, bo można właśnie te dźwięki otoczenia w ten sposób wykorzystywać. Gniazdo snajperów jest tam na górze chyba. Nie wiem, czy to jest akurat to. Ja spróbuję tego gościa tutaj zdjąć. Dobra. Wyeliminowaliśmy go. I spróbuję się dostać tutaj. No bo właśnie te gniazda snajperów teoretycznie powinniśmy eliminować. Tylko nie wiem, czy tutaj są jacyś snajperzy, czy musimy to jakoś po prostu zniszczyć w pewien sposób. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Są naboje. Wejdź do gniazda, spacja. Aha, czyli w ten sposób musimy to zrobić i wtedy gniazdo zostanie przez nas niejako przejęte. Czyli nie o to chodzi, żeby tutaj eliminować, tylko żebyśmy mieli idealny właśnie widok na tych przeciwników. No dobra, w takim razie weźmy sobie tutaj teraz karabin snajperski i spróbujemy wykorzystać tą mechanikę z odgłosami. Właśnie teraz mamy strzelić. Nikt nas dzięki temu... Wow! Nikt nas dzięki temu nie usłyszy. I teraz szybko tego jeszcze. On mnie teraz będzie poszukiwał. Ja spróbuję go załatwić. Tak jest, udało się. Tylko że niestety teraz akurat, kurde, strzeliłem, kiedy nie było żadnego wystrzału i w związku z tym znowu tutaj mamy obszar, żeby najlepiej stąd uciec. Ogólnie mamy jeszcze jedną załogę do wyeliminowania. Dobra, spadajmy stąd w takim razie, żeby tutaj sobie w razie czego odpuścili poszukiwania. Okej, już wydostałem się poza obszar. No i tam mamy ostatnią załogę, którą muszę się jeszcze zająć.
Dlatego ruszajmy w jej kierunku. I patrzcie, tutaj absolutnie ode mnie tylko zależało, w jakiej kolejności tych przeciwników bym zlikwidował, w jakiej kolejności bym się zajął tymi gniazdami. Więc tutaj właśnie jest widoczna ta spora swoboda pod tym względem. Ok, tutaj wcześniej już wyeliminowałem strażników, więc pozostaną mi tylko jeszcze z tej strony. Proszę bardzo, mamy ich tutaj. Możemy ich pooznaczać. Oj, wycofaj się, wycofaj się. On jest tam zaniepokojony w tym momencie. Czekajcie, bo nie jest za ciekawie, żebym ja tutaj nie został przypadkiem wykryty. Okej, on może podejdzie tutaj bliżej, to by się nawet przydało. Jak widzicie, kiedy oznaczymy przeciwnika, to on jest nawet widoczny przez ściany, więc to jest akurat fajna sprawa. Dobra, teraz go możemy zajść od tyłu. Może załatwmy go tak. Tak jest, trafienie w głowę. I jeszcze rozprawmy się z kolejnymi. Oznaczyć jednego, oznaczyć drugiego i jeszcze trzeci jest chyba. A nie, jednak nie. Dobra, wow! Ten kurde się za chwilę odwróci. Czekajcie, schowajmy się. Dobra, spokojnie, poczekamy tutaj. Niech on się odwróci i dopiero ja go wtedy zlikwiduję. Nie będę tutaj teraz ryzykować wykrycia. Może teraz się uda. Ojej, <laughs> mało brakowało. Na szczęście nie usłyszał tego strzału. Dobrze, że mam tłumik, no ale teraz będzie dobra sytuacja. Tak jest. No i tamtym się już zajmiemy z bliska. Skradajmy się tylko, żeby nas nie usłyszał. No i załatwiony. Dobra.
Nebelwerfer is neutralized. I might as well check the ridge.
Czyli co? Musimy się, jak rozumiem, wydostać teraz tamtędy po prostu. Przeczesz pustynię za górską przełęczą. W takim razie ruszajmy. Naprawdę, pierwsze wrażenia mam bardzo pozytywne. Tutaj bardzo fajnie się będzie można po pierwsze poskradać, po drugie postrzelać właśnie w efektowny sposób do tych przeciwników. I rozgrywka może być naprawdę wciągająca. Okej, tutaj akurat trzeba było właśnie przeskoczyć tą przeszkodę, wciskając spację.
No i dobrze, najwyraźniej na tym kończy się pierwsza misja gry Sniper Elite 3 Afrika. Więc też w tym momencie zakończymy, myślę sobie, odcinek. Jak widzicie, tutaj te punkty doświadczenia, które zdobywam, nam się nabijają. Dzięki temu awansujemy na kolejne poziomy. Odblokowane MP40, dynamit, no proszę. Czyli właśnie warto, mamy krzemień. Warto na te kolejne poziomy wbijać i starać się właśnie jak najwyższy poziom doświadczenia uzyskiwać. No i mamy podsumowanie danej misji, czyli mamy dodatkowe cele wykonane, 22 eliminacje, ogólna odległość strzałów, oznaczeni wrogowie, przemieszczenia, dodatkowy cel wykonany, żadnej karty do gry niestety nie znalazłem, gniazdo snajperów zająłem i nie znalazłem również dwóch dzienników wojny i nie wykonałem strzału z daleka. Tak więc mógłbym jeszcze powtórzyć misję, żeby ją przejść na 100%. Ale dobra, jeśli chodzi o takie wprowadzenie do gry, to to będzie na tyle. Oczekujcie kolejnego odcinka. One się powinny pojawiać na kanale codziennie, więc tutaj będziecie mieli odpowiednią dawkę właśnie materiałów z tej produkcji. Tak jak już mówiłem, moje wrażenia są bardzo pozytywne i myślę, że tutaj świetnie się będę przy tej grze bawił. Do usłyszenia!